Czasy są jakie są. Im większe głupoty się wrzuca, tym lepiej się one oglądają. Może nie do końca poprawne politycznie to jest, ale walić to. Przez jakieś 2 tygodnie cały czas mi tak dzwoniło w uszach po tym wyścigu, ale nie założyłem zatyczek i do tej pory nie żałuję.
Gościem rozmów z Impulsem jest Robert Michalski, twórca firmy Stradale Classics, biznesmen, youtuber i pasjonat motoryzacji. Co to jest eurościema i jak, albo raczej gdzie wyrwać się z korporacyjnego bagna, dowiecie się z naszej rozmowy. Nim jednak posłuchacie, to najpierw zobaczcie, jak nasz gość poradził sobie na torze offroadowym Poligonu 4x4 i jaki czas wykręcił.
Jedź.
Tu się pali normalnie, czy co? Normalnie tu z kluczyka? Kurwa, nie z przycisku.
A jak?
O, już mi się podoba. To M606, tak? Czy co tu jest?
Ikarus.
O, poczekaj. No podoba mi się. Gdzie jedziemy?
<coughs> Ma i to duże go.
Muszę wyczuć maszynę, ale mi się mylą te klucze. I co teraz tam?
Tak.
U, chłodno trochę. No ale ten zapach długo wstaje. <laughs>
Bardzo.
Trzymajcie kciuki. Kurwa. Co tak blisko? Ale zdechł.
Gazu, gazu, nie odpuszczaj. Masz drugi czas, ogólnie ze wszystkich, co jeździli.
Tak? O, proszę. No to ładna zadymka. Nic nie widzę. O, to nie wiem co to znaczy, ale okej. 2:01, tak?
2:01.
<clears throat> Tak?
Dobry, bardzo. Tak.
No? No to fajnie, miło. Fajnie, ale kurczę, trochę trzeba się nakręcić, czuć już w rękach. Dużo radochy, naprawdę. Tak, fajny ten tor. Polecam, już wiem, że tu zaraz wrócę. <laughs> Piasek w zębach, błoto wszędzie, absolutnie wszędzie, kupa piachu i błota. No i to jest wprost proporcjonalne do radochy, jaką odczuwałem. Także dużo błota i piachu, więc dużo radochy. No i diesel.
Posłuchajcie i spójrzcie na to, no coś pięknego.
Drodzy widzowie, przed wami Robert Michalski, Stradale Classics. Cześć, miło cię widzieć.
Cześć, bardzo miło.
Na starcie, skąd można ciebie znać, z czego jesteś znany?
Z czego można mnie znać? No pewnie z tego, że jestem powiązany z ciekawymi samochodami, bo zajmuję się tym już ponad 10 lat. Stradale Classics, firma, którą stworzyłem tak naprawdę z pasji, po to, żeby właśnie obcować z tymi autami marzeń i swoich, jednocześnie spełniam marzenia klientów. Zajmuję się sprzedażą wyszukanych samochodów, głównie importuję je z Japonii, tam mam też swój oddział, czyli jakieś takie Ferrari, Lambo, Porsche, Mercedesy AMG, BMW M-Power, to jest taka moja specjalność. I G-klasy oczywiście.
Brzmi jak piękne życie.
Tak, brzmi tak. Z zewnątrz zawsze wszystko ładnie wygląda, jak na Instagramie, to, ale jednak biznes to biznes, nie zawsze jest najłatwiej, tak? Też mam kanał na YouTubie, w TVN Turbo też można mnie spotkać już od wielu, wielu, wielu lat, także stąd pewnie gdzieś tam można mnie kojarzyć.
Super, dobra, wrócimy do tych wszystkich wątków, ale zanim, to jak emocje po przejeździe? W ogóle słyszałem o twoim czasie, jakbyś powiedział, jaki on był.
2:01 chyba z tego co pamiętam.
Więc fenomenalny czas, naprawdę dobry.
No dzięki, dzięki. Podobno tak, nieźle.
Wiceliderem jesteś w tej chwili, a liderem jest właściciel tego toru. Oczywiście tak samo jak reszta, był pierwszy raz na tym konkretnym torze i pierwszy raz to jechał, no ale jest też mistrzem Polski w rajdach górskich, więc
Okej. Nie, ja jestem typowym amatorem, więc tym bardziej się cieszę, że się udało taki czas wykręcić, bo też pierwszy raz na tym torze, pierwszy raz w takim sprzęcie, więc fajnie, cieszę się, ale no jeszcze sporo osób po mnie będzie jechało zapewne, więc to tak chwilowa radość myślę, że pewnie ktoś mnie tam przebije.
słuchaj, na ten moment to tak na mniej więcej 20 chyba przejazdów, tak plus minus z głowy, no to jest naprawdę dobry wynik.
<laughs> Aha.
A powiedz, no jak właśnie jak emocje, jak wrażenia, co czułeś?
Super, super. Powiem Ci, że ja no, kocham takie rzeczy, no, kocham takie rzeczy, bo też sam gdzieś tam dla radochy sobie jeżdżę, mam też Mavericka, tylko że no, mało czasu, więc nie korzystam z niego tak jak powinienem. Tym OMM-em pierwszy raz jechałem, znam pojazd, gdzieś tam jak był zaprezentowany już ładnych parę lat temu, to śledziłem to wszystko. Zawsze się chciałem przejechać, więc tym bardziej się cieszę, że dzisiaj to nastąpiło. A jak się dowiedziałem, że w ogóle tu jest OM606 silnik w tym samochodzie, czyli no taki stary kultowy silnik z Mercedesa, coś co ja kocham, klekot diesla i ten czarny dym z tyłu, no to w ogóle kupa radochy. Fakt, że to turbo późno wstaje, więc już teraz już wiem, że trochę inaczej jeszcze bym mógł pojechać.
Bo w dwóch zakrętach trochę mnie tam zdławiło, ale dużo radochy. Dużo radochy, ja lubię też się bawić w terenie, nie mam doświadczenia jakiegoś, jestem typowym takim amatorem niedzielnym, powiedzmy, gdzieś tam G-klasą czasami się bawiłem w terenie i tak dalej, ale dużo, dużo fajnie, dużo emocji, jak jest piach w zębach i błoto na twarzy, no to musi być fajnie. No.
To jest super, no, ale to widzisz, jesteś pierwszą osobą, pierwszy raz rozmawiam z osobą, która tak dużo powiedziała o tym samochodzie i tak wiesz, i o silniku i tak dalej, więc widać, że ta pasja po prostu w żyłach aż pulsuje.
No w żyłach płynie ta benzyna, no chociaż tu w tym przypadku olej napędowy, ale <laughs>
Diesel. No, ten dym jest piękny w tym, to jest taka, wiesz, to jest taka motoryzacja w pełnej krasie.
no tak, no takie w dobie teraz tej całej eurościemy, tych wszystkich
How dare you?
pseudo-norm i tak dalej, tu u nas w Unii Europejskiej, no to zobaczyć jeszcze coś takiego, co tak kopci na czarno, może nie do końca poprawne politycznie to jest, ale walić to czasami trzeba mieć trochę radochy właśnie.
Można to potraktować jak taki skansen pięknej motoryzacji, która już oczywiście odchodzi niestety do historii, no ale można sobie tak zobaczyć, poczuć to.
Dokładnie. No właśnie, właśnie.
Jakie były twoje impulsy tytułowe do tego, co robisz, jak to się rozwijało, jaki był taki duży impuls, jakie małe impulsiki po drodze, które cię doprowadziły do tego miejsca, w którym jesteś teraz?
Historia była dosyć prosta i to też tak zabrzmi jak jakiś taki oklepany frazes, ale po prostu w pewnym momencie zadałem sobie pytanie, co lubię w życiu robić <laughs> i zacząłem to robić. To znaczy ja kocham samochody, motoryzację od dziecka i zawsze gdzieś tam no, w garażu, tak, jak miałem, nie wiem, 7 lat czy 6, już jakieś takie pierwsze przebłyski, koledzy w większości tam grali w piłkę, a ja siedziałem w garażu i kręciłem przy motorynce i tak dalej, i tak dalej. I to tak zostało ze mną na zawsze i w pewnym momencie już w czasie studiów zacząłem pracę, bo tam studiowałem kierunek taki lotniczy. Zacząłem pracować w zawodzie, czyli w lotnictwie, w obsłudze statków powietrznych tutaj w Warszawie na Okęciu, bo to też kolejna jakaś tam pasja, samoloty i tak dalej, ale te samochody zawsze jednak wygrywały. Już w tym czasie gdzieś tam zacząłem bawić się w jakiś taki, powiedzmy, handel, czy pomoc nawet kumplom, czy rodzinie w zakupie jakiegoś samochodu, no bo zawsze uchodziłem za takiego guru, jak to w rodzinie zawsze wujek mówi, a Robert, to ty mi znajdziesz jakieś fajne auto, pomóż mi tam coś kupić, pojedziemy, ty się tam znasz, to sprawdzisz, no i bla, bla, bla i takie historie. No i w pewnym momencie nie stać mnie było na te samochody marzeń, ale chciałem koniecznie z nimi obcować chociaż jakoś przez chwilę. No i wymyśliłem sobie, że spróbuję sił właśnie na początku w detailingu, czyli otworzyłem takie studio detailingu, nie za duże. Powolutku to się rozwijało, coraz fajniejsze samochody przyjeżdżały. No jak Trafiło to już pierwsze wymarzone Ferrari na detailing, to prawie że nie spałem. No i później, no mówię, dobra, no to trzeba spróbować może, żeby więcej tych samochodów było, no to zacząć nimi handlować, jakoś obracać. No i to był ten właśnie taki impuls, że praktycznie z dnia na dzień podjąłem decyzję, że rzucam fajną pracę na etacie w państwowej firmie, jeszcze w zasadzie w czasie studiów, więc wszystko ładnie, fajna przyszłość i tak dalej. Mówię, nie, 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 ja tak nie będę za bardzo siedział. Fakt, że miałem styczność z samolotami, bywałem w hangarze, bo byłem w takim dziale badania zdarzeń i wypadków lotniczych, więc też ciekawa praca, dużo się tam działo, ale mimo wszystko no już tak zaczęło mi doskwierać trochę takie to korporacyjne bagno, że tak powiem.
Ciekawe, no.
I mówię, nie, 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 ja wolę jednak chyba z tymi samochodami, nawet się tam ubrudzić właśnie, bo to jest fajniejsze dla mnie. No i podjąłem decyzję, że rzucam to i próbuję działać na własną rękę. I tak małymi kroczkami, no później ta Japonia właśnie mniej więcej w podobnym czasie się zaczęła, też tak od zera sobie te kontakty próbowałem wyrabiać, żeby z tej Japonii importować te fajne samochody, które ja uwielbiałem, stare Mercedesy, ale w pięknym stanie, z super niskim przebiegiem na przykład. Zacząłem to importować i tak się to rozkręciło, no i teraz już tak ponad 10 lat, już mam teraz tam też, mamy swój oddział w Japonii, więc tam bezpośrednio kupujemy z tych domów aukcyjnych i też od prywatnych osób, kolekcjonerów i tak naprawdę teraz łączę kropki, przerzucam bardzo ciekawe samochody, takie, o których mogłem kiedyś pomarzyć, chociaż teraz przez chwilkę gdzieś tam je podotykam, może się czasami przejadę, no i próbuję jeszcze na tym zarabiać, tak?
Okej, no i jak idzie?
No całkiem nieźle, raz lepiej, raz gorzej, jak to w biznesie, tak? Ale no pasja zawsze motywuje do tego, żeby po prostu dawać z siebie tyle, ile sił i nie poddawać się i to jest fajne i codziennie po prostu chce się rano wstawać i robić to, co się lubi, tak?
A jak się do tego ma właśnie ta telewizja, ten YouTube?
No przygoda z telewizją zaczęła się też już jakieś chyba z 8 lat temu. Sami się do nas zgłosili, że jest taki pomysł na nowy program, żeby pokazać handel autami z różnych perspektyw i szukali bohaterów. A gdzieś już tam powolutku było głośno o Stradale, że to są goście tam od fajnych fur. No i zapukali do nas, powiedzieli, że jest taki pomysł, że może zrobimy zdjęcia próbne. Ja totalnie nie miałem żadnego doświadczenia przed kamerą, absolutnie nic. Ja tylko samochody, motocykle, zawsze to był dla mnie cały świat. No i tak od słowa do słowa, zdjęcia próbne, jakoś to tam zagrało, no i tak już tam zrobiliśmy tych sezonów chyba, nie wiem, z 17 czy 18, już przestałem liczyć w pewnym momencie. To też pomogło na pewno rozwinąć firmę, markę, zbudować rozpoznawalność i tak dalej, i tak dalej, więc to zaufanie wytworzyć wśród widzów czy klientów później docelowych. No ale to za tym zaufaniem, za tą marką musi zawsze iść jakość. To od początku na to stawiałem, że ja chcę mieć taką firmę, która naprawdę dostarcza Jak najlepszej jakości produkty, może nie najtańsze, ale no właśnie trafiać do takiego wymagającego klienta, więc no też zawsze trzeba trzymać tę jakość i to też nie jest łatwe no w obecnych czasach, żeby właśnie ten produkt idealny dostarczać i to jest jakby takie główne motto, które mi zawsze przyświecało, żeby trochę też powalczyć z takim standardowym stereotypem handlarza, bo u nas handlarz, jak się mówi, no to już to takie jest pejoratywne od razu.
Tak, źle się kojarzy.
Handlarz równa się oszust, że na pewno nie kupuj nic od handlarza, on na pewno chce cię oszukać, przekręcone liczniki, powypadkowe auto i tak dalej. No ja próbowałem zawsze z tym walczyć właśnie, żeby dostarczać w pełni transparentną ofertę, jak najlepszej jakości towary, nie najtańsze, ale właśnie pewne, tak? Więc no nie jest łatwo na tym rynku używanych aut. Ale w dobie jak rozwijam firmę, no to też dążę cały czas do tego celu, żeby zajmować się tylko takimi ekstra wyszukanymi, najdroższymi superkarami i tak dalej, i tak dalej. I powolutku ten cel zaczyna się realizować.
Super, a powiedz, a YouTube w tym wszystkim?
No YouTube powstał tak trochę przypadkiem, też już ładnych parę lat wcześniej, bo zauważyłem, że w tym naszym głównym programie, który kręciliśmy dla TVN Turbo, czyli Zawodowi Handlarze, no ta formuła programu jest dosyć okrojona, no bo każdy bohater w danym odcinku jest pokazywany przez powiedzmy, nie wiem, 8 do 10 minut. Pokazujemy transakcje, tam oględziny, jazda próbna, negocjacje. A czasami mamy bardzo ciekawy samochód, bądź no, latamy też do Japonii. Ekipa też z nami kilkukrotnie była, żeby tam nagrać właśnie proces zakupów, jak pozyskujemy te auta. I można było dużo więcej przekazać fajnych informacji, tylko no czas antenowy jest krótki, więc postanowiłem pokazać trochę więcej tego, co robimy na łamach kanału na YouTubie.
Okej.
No i tak pomalutku sobie to raczkowało. Na początku sam to sobie gdzieś nagrywałem, ktoś mi tam montował. No i jak to się zaczęło rozwijać, to na zewnątrz, że tak powiem, to wyrzuciłem, bo ja też nie znam się na tym, nie chcę tracić czasu na naukę nagrywania czy montowania, chociaż wydaje mi się to ciekawe, ale chyba już za stary na to jestem. Wolę jeździć tymi samochodami niż je nagrywać albo o nich opowiadać, więc mam firmę, która mi to po prostu zewnętrznie produkuje, tak? No i pomalutku ten kanał się też rozwija. No i w obecnych czasach to też jest ważne. Myślę, w takim biznesie, jaki prowadzę, no to obecność w tych social mediach, na YouTubie, na Instagramie i tak dalej też nam pomaga. No i paradoksalnie ten TikTok, którego nie potrafię zrozumieć, też już chyba ze względu na PESEL. Mamy konto na TikToku, którego ja nie prowadzę, w ogóle rzadko tam wchodzę.
Ale okazuje się, że parę samochodów sprzedaliśmy właśnie przez jakieś filmy, które wrzucamy na TikToka, no więc no trzeba też tam być. No.
Wow, no super. Czyli można powiedzieć, że zbudowałeś sobie swój czas antenowy <laughs> poprzez YouTube'a i inne platformy.
Można tak powiedzieć, trochę tak, trochę tak. No i tam na tym YouTubie mogę robić co chcę, nagrywać filmy jakie chcę, o czym chcę, tak długie jak mi się podobają, no bo to dużo tych aktywności, przez to, że jestem totalnie pokręcony na punkcie motoryzacji, w zasadzie wszystko, każdy pojazd, który ma koła i silnik, to mnie zawsze pasjonował. Niezależnie czy to jest motocykl, czy motorynka, czy motorower, czy koparka, czy wywrotka jakaś, czy chociażby kampery, które też kocham. Wszystko, co ma silnik, to jest dla mnie już interesujące na starcie, więc trochę się bawimy w wyścigi płaskie, też mamy jakiś tam swój zespół. Wszystko tak amatorsko, bardziej z pasji, tak? Ale no to też próbujemy zawsze to też przerodzić w jakiś biznes, gałąź, jakąś Stradale Motorsport, żeby też, wiadomo, motorsport to jest studnia bez dna, bardzo droga impreza i hobby, więc no, żeby te nasze starty w jakiś sposób się zwracały, więc budujemy, wynajmujemy te wyścigówki i tak dalej. No i też możemy pokazywać to na naszym kanale, tak? Chociaż na polskim YouTubie motorsport średnio się ogląda, to co zauważyłem. No i takie są teraz czasy, że jak próbuję zrobić jakiś bardziej ambitny film, chociażby, nie wiem, o najnowszym GT3 RS Porsche, które kocham i mógłbym o nim mówić kilka dni, no to ten film nie zrobi takich wyświetleń jak film o, nie wiem, starym Golfie czy Fiacie Seicento Schumacher, tak? Którego też kocham i też długo go szukałem, tak? No i to jest takie czasami zabawne, czasami trochę demotywujące, no ale czasy są jakie są. Im większe głupoty się wrzuca, tym lepiej się one oglądają, ale my musimy balansować na tej granicy troszeczkę tego, powiedzmy, profesjonalizmu jako porządna firma, która obraca drogimi samochodami i ma poważnych klientów, a jednak też jesteśmy szaleni i świrnięci i chętnie byśmy porobili jakieś głupoty. No i to zawsze trzeba balansować na tej granicy, żeby nie odwrócili się od nas ci poważni klienci, a znowu ściągnąć też takich normalnych ludzi, tak, którzy też lubią korzystać z życia, że tak powiem.
A powiedz, co jest twoim takim motoryzacyjnym crushem, takim wiesz, czymś, co absolutnie nie macie po prostu, jak widzisz ten samochód, jakby stanął koło ciebie. Albo pojazd, albo koparka, albo nie wiem, samolot, albo coś tam.
Nie ma chyba takiego jednego samochodu.
Z tobą to może różnie być. <laughs>
<laughs> Nie ma takiego aż jednego pojazdu. Wiesz, u mnie się to też często zmienia. Zawsze oczywiście uwielbiałem 911, od kiedy pamiętam w ogóle ten kształt, zobaczyłem jako dziecko, już nawet nie pamiętam, to była chyba 930 jakaś pod koniec lat 80., jak miałem ze 3 lata, no to cały czas ten proces marzenia o tym samochodzie, wiesz, dojrzewa w chłopcu, później w mężczyźnie i tak dalej. To jest przepiękne, bo to jest tak ponadczasowy samochód, niezmieniony w zasadzie koncepcyjnie od 60. lat.
Więc no zawsze kochałem te 911. No, przez to, co robię, miałem styczność no, ze wszystkimi generacjami, większością modeli, łącznie z tymi bardzo limitowanymi, więc cały czas jakby zaspokajam to marzenie.
Mhm.
No ale przez to, co robię, też już się troszeczkę wyleczyłem z tego, żeby mieć, nie wiem, kolekcję wszystkich 911, bo ja wolę trochę się nimi pobawić, pojeździć, zrobić jakieś tam ruchy w kolekcji, powiedzmy, i cały czas dążyć do jeszcze jakiejś tam ciekawszej, tak? Więc no 911 dla mnie jest no bardzo głęboko w sercu, chociaż najwięcej emocji mam związanych, tak najgłębiej w sercu jest marka Ferrari, też już od dziecka gdzieś tam zakorzeniona. Bardzo też dużym idolem dla mnie był Michael Schumacher. Oglądałem Formułę 1 właśnie wtedy, jak on jeździł no, na początku jego kariery, jako tam, nie wiem, sześciolatek, tak? Gdzieś tam na RTL-u niemieckim te wyścigi. Później jak przeszedł do Ferrari, no to dla mnie było po prostu każdy wyścig to było święto, tak?
Mhm.
I dlatego chyba to też się tak zakorzeniło. Jak jadę Ferrari, czy to jest stare, czy nowe, no to zawsze są ciarki i to jest chyba najwięcej emocji. Mimo wszystko, co by nie mówić o tych samochodach, to mają coś w sobie takiego, że mnie bardzo kręcą. No jest oczywiście też dużo innych takich udziwnionych tematów, nie, takich marzeń powiedzmy jeszcze w zasięgu, mam nadzieję, już od pewnego czasu bardzo marzę o De Tomaso Pantera na przykład, takim przepięknym pojeździe z lat 70., jeszcze w miarę osiągalnym powiedzmy, więc no dużo jest tych samochodów. Nie wiem, czy mamy tyle czasu, <laughs> ale jeden, jak miałbym wybrać pojazd, bardzo by mi było ciężko. Kocham też G-klasy, bo bardzo też dużo ich kupuję i sprzedaję. I też ja często mam takie powiedzonko, że prawdziwemu mężczyźnie w garażu wystarczą tylko dwa pojazdy, G-klasa i 911 i absolutnie nic więcej nie potrzeba do szczęścia. I powiem Ci, że im dłużej obcuję z różnymi innymi bardzo ciekawymi czasami pojazdami, to na koniec dnia wychodzi, że to moje głupie powiedzonko jest jak najbardziej prawdziwe. Więc ja G-klasa i 911 i naprawdę jestem spełniony.
Niesamowite, jak ci się oczy świecą, jak o tym mówisz. Naprawdę <laughs> autentycznie, aż rażą tym błyskiem.
No wiesz, no coś, no miłości nie oszukasz. No. <laughs>
<laughs> Czyli prawdziwy mężczyzna, największa miłość, motoryzacja. <laughs>
Zdecydowanie, zdecydowanie. Motocykle też kocham. No właśnie od dzieciaka tam motorynka, komarek, jak sobie przypomnę, że tam wiesz, z kumplami w podstawówce Zrobiliśmy zrzutę za tam chyba za 50 zł, bo już wtedy były w 95 nowe pieniądze. No to w drugiej klasie byliśmy, albo już w trzeciej nawet. Zrobiliśmy zrzutę z kumplem, sąsiadem, kupiliśmy <clears throat> od dziadka jednego z kolegi z klasy komarka za 50 zł, takiego pięknego Komar 3, jeszcze tutaj z biegami przy rączce na linkę, dwubiegowy, niebieski, no w fabrycznym stanie, za 50 zł, plomba na silniku, no genialny pojazd i oczywiście no, szybko nam się znudził w seryjnej wersji, więc zaczęliśmy go przerabiać najpierw na chopera. Jak sobie teraz przypomnę, żeby takiego komara zdobyć w oryginale, to teraz kupę kasy trzeba mieć i w ogóle ciężko znaleźć. No, kierownicę od motorynki, jakąś srebrzanką, silnik, tak jak w Harley'u, wiesz, żeby się świecił. Później założyliśmy widelec od WS-ki, przerobiliśmy go na crossa. No, historie są takie, że tłumiki poobcinane oczywiście, żeby było głośniej. To mi zostało do teraz, nie? Jestem świrnięty na punkcie dźwięku. Musi być głośno, czasami za głośno. Chociaż już też zauważyłem, że się chyba starzeję, bo czasami zaczyna mi to przeszkadzać i jak już w jakichś takich pojazdach montuję te układy wydechowe, teraz mamy dużo możliwości, że się zakłada te aktywne układy z klapą na pilota, żeby to trochę przyciszyć w trasie. No to jest lepiej, chociaż no mam kilka takich pojazdów po przejażdżce, którymi naprawdę boli głowa przez kilka dni, ale to jest taki przyjemny ból. No.
Tak, taki ból można zaakceptować.
Tak, to jak mi się przypomni też mój pierwszy raz na żywo na wyścigu Formuły 1 na Hungaroring, jak jeszcze V10 jeździły.
O, wspaniały czas.
O Jezus. Każdy dostawał zatyczki do tych biletów, nie? Ja też tam, no, odłożona kasa, tam z kuzynem pojechałem na ten wyścig przez Słowację, tam po tych górach pięknych, serpentynach. Spaliśmy w namiocie na tym kempingu. I ten General Admission bilet na tę łąkę, tam chyba o 5 czy o 6 rano otwierali bramę i każdy tam długa, żeby <laughs> jak najlepsze miejsce tam zająć na tej górce. No i ja stwierdziłem, jak, po co mi zatyczki do uszu? No przecież przyjechałem posłuchać tych silników, nie? I faktycznie cały weekend wyścigowy bez tych zatyczek. I akurat byliśmy na tym ostatnim zakręcie, jak jest ta prosta startowa, te tam 20 parę bolidów rozkręconych na prawie 20 tysięcy obrotów tych V10 przy starcie. To był taki hałas, no niczego głośniejszego w życiu i piękniejszego jednocześnie nie słyszałem i naprawdę przez jakieś 2 tygodnie cały czas mi tak dzwoniło w uszach po tym wyścigu, ale nie założyłem zatyczek i do tej pory nie żałuję. No pewnie straciłem trochę słuchu po tym wydarzeniu, ale no to jest chwila, której no nie zapomina się do końca życia. Dźwięk pojazdu, samochodu, zapach benzyny, no to jest coś, wiesz, co na mnie najbardziej działa. Nie?
Niesamowite, jak emanuje od ciebie ta pasja. Naprawdę rozmawiałem z wieloma osobami, takiej pasji do motoryzacji jeszcze u nikogo <laughs> nie czułem, nie widziałem, więc jest to naprawdę godne podziwu.
A jak już jesteśmy przy podziwie, to myślę, że wiele osób podziwia właśnie tą pasję to i jakbyś mógł przekazać naszym widzom, co było twoim, wiesz, impulsem, z czym byś ich zostawił, żeby podążali za marzeniami tak samo jak ty.
No to jest właśnie podstawa, nie poddawać się, jak ktoś, bo też wyobrażam sobie, że może nie każdy ma jakieś tam marzenia czy takie cele. Ja miałem zawsze to marzenie, że chciałem z tymi samochodami obcować, wiedziałem, że to kocham i tak dalej, więc może miałem jakoś to ułatwione, ale jeśli lubicie coś robić, to i da się zrobić z tego powiedzmy jakiś sposób na życie, czyli utrzymanie się, czy tam rodziny później i tak dalej, no to idźcie w to. Nie idźcie takim standardowym schematem, że dobre studia, dobra praca na etacie i tak dalej, bo dla niektórych okej, jak najbardziej, wszystko super, ale może by to być nudne później. No i to widać, że ludzie czasami siedzą w tych korporacjach jakby za karę. Nie mówię, że wszyscy, ale jeśli macie jakąś pasję, hobby i macie jakieś marzenie, no to nie poddawajcie się, bo naprawdę to wszystko siedzi w głowie. Trzeba po prostu walczyć, bo to nie jest tak, że to wszystko jest usłane różami, jest plan, dobra, no to jak ja to kocham, no to może się uda. No może się uda, może się nie uda, ale no zawsze są jakieś porażki, gorsze momenty i w tych momentach warto przypomnieć sobie o tym fundamencie, o tym, co kocham, dążyć do tego po prostu i dawać z siebie wszystko, tak? I później tak naprawdę jak się robi to, co się kocha, nie zawsze to jest łatwe, no bo wiadomo, już taka proza życia codziennego, biznesu i tak dalej, czasami chce to zniszczyć, ale jak sobie przypomnimy właśnie, że to kochamy, nie poddajemy się, no to w wielu, wielu przypadkach później tak naprawdę owocem tego wszystkiego, takim skutkiem ubocznym można powiedzieć, jest kasa, jest to wszystko. Nie skupiać się na początku na tym, tylko skupiać się na tym, co się robi i później ta kasa się w zasadzie sama zaczyna pojawiać.
A jeszcze mam tylko jedno pytanie. Lotnictwo jest jeszcze w twoim życiu?
Jest jeszcze, bo tak powolutku przymierzam się do spełnienia kolejnego marzenia. Zawsze chciałem latać śmigłowcem. No i teraz tam jakieś kroki w tym kierunku czynię, żeby zrobić sobie licencję 40 już w przyszłym roku na karku i taki mam cel, żeby na 40 urodziny móc prowadzić śmigłowiec samemu, więc
Czyli wpadasz w imprezę śmigłem na imprezę, tak?
no zobaczymy, chociaż no, to się jeszcze okaże, bo mimo wszystko czasami wolę za kierownicą, nie?
Tylko nie wiem, czy po pijaku można latać.
No <laughs> właśnie, po pijaku za wiele rzeczy z pojazdami za dużo się nie zrobi, bardziej jako pasażer już tylko, ale no lotnictwo to też jakaś tam kolejna pasja i też Kawałek mojego życia, chociaż te samochody, motocykle zawsze będą na pierwszym miejscu.
<laughs> To ja się piszę na drugiego pilota. Słuchaj, bardzo Ci dziękuję. Mega inspirująca, mega ciekawa rozmowa.
Dzięki wielkie.
W podziękowaniu kubeczek od nas.
O, dziękuję bardzo.
No i przede wszystkim bardzo Ci dziękuję, że nas odwiedziłeś i mega gratuluję super czasu.
Bardzo miło. Bardzo miło, dzięki za zaproszenie. No dziękuję, to obym się utrzymał jak najdłużej tam na górze.
Myślę, że się utrzyma, bo byłem tam pasażerem nieraz, nie jest to łatwe wykręcić taki czas, więc tym bardziej szacun.
<laughs> Super, bardzo mi miło, dzięki.
I jeszcze raz mega dziękuję.
Dzięki, że z nami jesteście. Zapraszamy Was też na odcinki główne naszego kanału, gdzie content jest jeszcze bardziej impulsywny. Nowy odcinek w każdą sobotę o godzinie 15. Do zobaczenia!